Mam na imię Evan i mam 25 lat. Zawsze uważałem się za przeciętnego faceta, nic specjalnego. Mam stałą pracę w firmie marketingowej, małą paczkę bliskich przyjaciół i dziewczynę, Emmę, która jest moją partnerką od prawie 2 lat. Emma to wolny duch, żywiołowa, żądna przygód i pełna energii. To jeden z powodów, dla których się w niej zakochałem. Wnosi do mojego życia ekscytację i spontaniczność i zawsze to w niej ceniłem. Ale ostatnio zacząłem czuć, że popadam w rutynę, zwłaszcza jeśli chodzi o nasz związek. Emma zawsze zachęcała mnie do wyjścia poza strefę komfortu, ale ma też tendencję do wpędzania mnie w sytuacje, które popychają mnie daleko poza granice, do których jestem przyzwyczajona. Pamiętam, jak pewnego wieczoru, zaledwie kilka tygodni temu, poruszyła temat, który kompletnie mnie zaskoczył. Rozmawiałyśmy o naszych nadchodzących wakacjach, tej wielkiej podróży, którą planowała od miesięcy. Szansie na ucieczkę od naszego zabieganego życia i zrobienie czegoś innego. Ale wtedy zrzuciła bombę. Chciała, żebym pojechała z nią na te wakacje, przebrana za kobietę. Na początku myślałam, że to jakiś żart. Emma zawsze wiedziała o mojej skłonności do przygód, ale to było zupełnie co innego. Nie proponowała, żebyśmy przebrali się za pary na Halloween ani nie bawili się przebieranki dla zabawy. Nie, mówiła o czymś poważnym, o czymś, co wiązałoby się z prawdziwą zmianą fizyczną i emocjonalną. Ta myśl przyprawiała mnie o mdłości, ale jednocześnie nie mogłam zaprzeczyć narastającej we mnie ciekawości. Co było stawką? Może moje poczucie własnej wartości, a może moja strefa komfortu. Ale czy to naprawdę takie proste? A może było coś jeszcze, co miałam odkryć o sobie? Kiedy Emma po raz pierwszy zasugerowała, żebym przebrała się za kobietę na nasze wakacje, w głowie miałam pustkę. Myślałam, że źle ją zrozumiałam, ale powtórzyła się z oczami pełnymi oczekiwania, jakby czekała, aż coś powiem, cokolwiek. Słowa początkowo nie do końca do mnie przemawiały. Czekaj, mówisz serio? Zapytałam, czując narastające napięcie w piersi. Emma skinęła głową, uśmiechając się, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. Byłem zaskoczony. Na początku brzmiało to absurdalnie. Ja, kobieta. Czułem już, jak wali mi serce, a dłonie się pocą. Zawsze byłem męskim facetem, uprawiałem sport, naprawiałem rzeczy w domu, lubiłem nosić dżinsy i t-shirty. Jasne, byłem otwarty, ale to wydawało mi się krokiem za daleko. Czy ona mnie testowała? Namawiała mnie do czegoś, na co nie byłem gotowy.
A może to była jakaś dziwaczna przygoda, która jej się podobała. Próbowałam to sobie wyobrazić, siebie w sukience, na obcasach, z makijażem i wszystkim. Ta myśl przyprawiała mnie o falę dyskomfortu. Co, jeśli ludzie będą na mnie patrzeć i mnie oceniać? Co, jeśli nie podołam? Myśl o spojrzeniu obcych ludzi na mnie przyprawiała mnie o skurcz żołądka. Ale im dłużej o tym myślałam, tym bardziej narastało to uporczywe uczucie ciekawości. Co, jeśli to nie będzie takie straszne, jak mi się wydawało? Co, jeśli podejmę to wyzwanie i może nawet odkryję coś nowego sobie? Myśl, że to coś więcej niż tylko przebieranie się, krążyła gdzieś w głębi mojej świadomości. Ale co, jeśli to by się zmieniło? Co, gdyby Emma zaczęła mnie postrzegać inaczej? Albo, co gorsza, co, gdybym ja zaczął postrzegać siebie inaczej? Czy poradzę sobie z konsekwencjami wejścia w zupełnie nową tożsamość, nawet jeśli tylko na tydzień? Czułem, jak narasta we mnie napięcie, gdy rozważałem opcje. Czy naprawdę mogłem to zrobić? A może po prostu bałem się stracić osobę, za którą się uważałem? W końcu nie mogłam pozbyć się myśli, że może, ale to tylko może, to coś więcej niż eksperyment. Może to szansa na wyrwanie się ze sztywnych granic, które sobie zbudowałam. A jednak strach przed utratą kontroli, przed staniem się kimś zupełnie innym, dręczył mnie. Im dłużej o tym myślałam, tym bardziej pogrążałam się w chaosie. Nie mogłam pozbyć się myśli o prośbie Emi. Na pierwszy rzut oka wydawała się taka prosta, a jednak czułam, że tak wiele od niej zależy. Czy naprawdę mogłabym to zrobić? Co by to o mnie powiedziało? Czy Emma nadal postrzegałaby mnie tak samo? Krążyłem po mieszkaniu. Ściany zaciskały się wokół mnie, próbując uporządkować natłok emocji. Chciałem z kimś porozmawiać, ale do kogo? Do przyjaciół. Pomyśleliby, że zwariowałem. Chodziło im tylko o bycie mężczyzną i męskie sprawy. Nie ma mowy, żeby mnie zrozumieli. Pomyślałem nawet, żeby zapytać brata, ale nie wyobrażałem sobie, jak zareaguje. Jego świat był jeszcze bardziej sztywny niż mój, pewnie roześmiałby mi się w twarz. Wtedy pomyślałem o Jane. Jane zawsze była tą, która mnie rozumiała, tą, która nie oceniała mnie za myślenie nieszablonowe. Zadzwoniłem do niej, mając nadzieję na wyjaśnienie. Hej, to ja, powiedziałem, kiedy odebrała, starając się, żeby mój głos brzmiał spokojnie. Mam do ciebie dziwne pytanie. Co myślisz o przebieraniu się za kobietę? Albo, powiedzmy, przebieraniu się za dziewczynę? Po drugiej stronie słuchawki zapadła cisza. Słyszałem jej oddech, delikatny odgłos ruchu, zanim odpowiedziała.
Przebieranie się. To ciekawe pytanie. Myślisz o tym? Wiesz, zawsze uważałem, że przełamanie tych norm płciowych jest w pewnym sensie wyzwalające. Poczułam, jak ciężar spada mi z serca. Jane była wyrozumiała, jak zawsze, ale potem zrzuciła bombę, która mną wstrząsnęła. Ale czego się boisz? Utraty siebie. A może boisz się, co pomyślą inni? Bo wiesz, jest dużo siły w zabawie z tożsamością, ale to też wiąże się z ryzykiem. Nie wiedziałam, jak zareagować. Mój umysł był polem bitwy emocji. Z jednej strony czułam wyzwolenie, możliwość doświadczenia czegoś nowego i ekscytującego. Z drugiej strony dręczył mnie głęboki lęk przed osądem, co powie świat, co pomyśli Emma, kiedy to wszystko się skończy. Czy nadal będzie mnie kochać? I czy jeśli to zrobię, zmieni mnie to na zawsze? Później tej nocy przyszła Emma. Jej obecność była jednocześnie kojąca i przerażająca. Spojrzała na mnie, a w jej oczach malowała się ta łagodna determinacja, którą tylko ona potrafiła unieść. Zastanowiłeś się? Zapytała cicho. Widziałem, że jest zdenerwowana, choć starała się to ukryć. Nie wiem, powiedziałam, pospiesznie wypowiadając słowa. To dużo do ogarnięcia. To znaczy, nigdy wcześniej nawet o czymś takim nie myślałam. Po prostu boję się, co to oznacza. Co jeśli potem nie będę mogła wrócić? Emma wyciągnęła rękę i dotknęła mojego ramienia. Jej dłoń była ciepła i dodająca otuchy. Nie będziesz już tą samą osobą, ale to nie znaczy, że się zatracisz. Może to pomoże ci odnaleźć nową część siebie. Coś, o czym nawet nie wiedziałaś, że istnieje. Wierzę w ciebie, ale decyzja musi być twoja. Napięcie między nami było namacalne, ciężar jej słów przytłaczał mnie. Nie mogłem zaprzeczyć, że jakaś część mnie czuła pociąg do tej idei, do możliwości wejścia na ten nieznany teren. Ale co, jeśli wszystko pójdzie nie tak? Co, jeśli ten eksperyment zmieni wszystko? I to nie na lepsze. Gdy tylko otworzyłam usta, żeby przemówić, zadzwonił telefon, przerywając ciszę. To był mój najlepszy przyjaciel, Zeke. Zawahałam się przed odebraniem, niepewna, czy będę w stanie wytłumaczyć mu to wszystko w zrozumiały sposób. Ale kiedy odebrałam, jego pierwsze słowa uderzyły mnie jak grom z jasnego nieba. Hej, słyszałem, że robisz coś szalonego na wakacjach. Jesteś tego pewien? Jego pytanie wisiało w powietrzu, jeszcze bardziej podchwytliwe, niż się wydawało. Nie miał pojęcia, jak głęboko to sięga, jak bardzo wątpiłam w to, kim jestem i kim chcę być. Czy dam radę to zrobić? Czy naprawdę będę w stanie porzucić wszystko, co myślałam, że wiem? Spojrzałam na Emmę, a ona uśmiechnęła się do mnie zachęcająco, ale wątpliwości wciąż mnie dręczyły. Nie jestem pewna, mruknęłam, a mój głos ledwie brzmiał głośniej niż szept.
Naprawdę już nie wiem. Ciężar decyzji wisiał nade mną niczym burzowa chmura, z każdą chwilą coraz ciemniejszy. Wpatrywałem się w Emmę, z twarzą pełną nadziei i niepewności, czekającą na moją odpowiedź. Strach zaciskał się we mnie coraz mocniej, dławiąc myśli. Czy naprawdę mogłem podjąć ten krok? Czy mogłem zaufać, że to będzie coś więcej niż tylko przelotny moment, coś więcej niż coś, co może nas rozbić na zawsze? Przeczesałam włosy dłonią, a frustracja narastała, gdy w głowie huczało mi w głowie. Z jednej strony czułam pociąg do przygody, do zrobienia czegoś nowego i nieoczekiwanego. Jakaś część mnie pragnęła zgłębić tę stronę siebie, zrzucić ograniczenia tego, kim się myślałam i zaakceptować coś innego. Ale stawka była tak wysoka. Co, jeśli mi się to nie spodoba? Co, jeśli to zmieni sposób, w jaki Emma mnie postrzega, jak postrzegają mnie inni? A potem był miażdżący ciężar moich własnych niepewności, co, jeśli mi się nie uda? Co, jeśli nie będę w tym wystarczająco dobra? Albo, co gorsza, co, jeśli nie będę już wystarczająco dobra dla Emi? Spojrzałem ponownie na Emmę. W jej oczach widziałam niewypowiedzianą obietnicę i coś we mnie pękło. Gdybym tego teraz nie zrobił, żałowałbym. Myśl o zmarnowaniu tej okazji, o tym, że strach powstrzyma mnie przed rozwojem, wydawała się nie do zniesienia. Nie mogłam dłużej pozwolić, by strach mnie definiował. Zrobię to, powiedziałam, a słowa wypłynęły mi z ust, zanim zdążyłam je powstrzymać. Ubiorę się, ale jeśli to będzie katastrofa, nie obwiniaj mnie. Twarz Emi rozjaśniła się i po raz pierwszy tego dnia poczułam iskierkę nadziei. Ale nawet wypowiadając te słowa, wciąż dręczył mnie niepewność. Na co ja się właśnie zgodziłam? Czy naprawdę dam radę to zrobić, nie gubiąc się w tym wszystkim? Decyzja zapadła, ale podróż, która przede mną była jednocześnie ekscytująca i przerażająca. Transformacja rozpoczęła się na długo, zanim jeszcze włożyłam ubrania. Ekscytacja Emi była wyczuwalna, gdy zbierała wszystko, rozkładając przede mną jak mapę drogową do nowej wersji siebie. Były tam sukienki jedwabne i satynowe, w kolorach, których nigdy bym się nie spodziewała, i obcasy, które wyglądały bardziej jak broń niż coś wygodnego. Zestaw do makijażu, przytłaczający swoją różnorodnością, leżał otwarty na łóżku niczym wyzwanie. Czułam mieszankę oczekiwania i lęku wirującą we mnie. Rozbierając się, stojąc w samych bokserkach, nie mogłam oprzeć się wrażeniu, że jestem obnażona, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Od lat nie widziałam siebie w sukience nigdy z zamiarem wyjścia z domu. Zastanawiałam się, nie po raz pierwszy, czy nie popełniam błędu. Co to ze mną zrobi? Co z nami? Emma pomogła mi włożyć pierwszą sukienkę w głębokim szmakolorze, która opinała moje ciało w sposób, którego się nie spodziewałam. Materiał wydawał się obcy, ale dziwnie wygodny w dotyku.
Wrażenie było niepokojące. Mój umysł nie potrafił pogodzić poczucia kobiecości z moją tożsamością mężczyzny. Wsunęła obcasy na moje stopy, a ja lekko się potknąłem, widząc zmianę postawy. Zupełnie jakby moje ciało nie wiedziało, jak tak chodzić. Po prostu nie spiesz się, powiedziała Emma, poprawiając mi sukienkę w talii. Jej dłonie ogrzewały moją skórę. Wyglądasz niesamowicie. Nie mogłam uwierzyć w jej słowa. W lustrze ledwo rozpoznałam odbicie, które na mnie patrzyło. Sukienka, szpilki, makijaż, wszystko sprawiało, że wyglądałam tak inaczej, jak obca osoba w mojej skórze. Twarz, która na mnie patrzyła, była moja, ale oczy wydawały się niepewne, niepewne, co jest prawdziwe, a co stanowi część tej nowej osobowości. Siedząc na łóżku, Emma zaczęła nakładać mi makijaż, podkład, róż, eyeliner i tusz do rzęs. Każde pociągnięcie zdawało się zmieniać moją twarz, zmiękczając rysy, sprawiając, że czułam się mniej sobą, a bardziej kimś nowym. Kiedy skończyła, spojrzałam na siebie ponownie, a różnica była oszałamiająca. Mężczyzna, którym byłam, zdawał się zniknąć, zastąpiony przez kobietę, kogoś, kto wyglądał jak ja, ale nim nie był. Poczułam przypływ niepokoju zmieszany z czymś jeszcze, euforią. Serce waliło mi jak młotem, nie tylko z nerwów, ale z nieoczekiwanego dreszczyku emocji. Wyglądałam potężnie, w sposób, którego się nie spodziewałam. Nie miałam na sobie tylko ubrań. Wkraczałam w coś, czego nie wiedziałam, że pragnę, coś, co teraz wydawało się tak niezaprzeczalnie mną. Ale potem zaczęły mnie ogarniać wątpliwości. Czy to ja? Czy odgrywałam jakąś rolę? Czy potrafiłam utrzymać tę tożsamość, choćby przez kilka dni? Czy zdradzałam coś głęboko w sobie? Czułam się odsłonięta, bezbronna w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Wszystko w porządku? Głos Emmy wyrwał mnie z zamyślenia. Odwróciłam się, żeby na nią spojrzeć. Sposób, w jaki na mnie patrzyła, z taką czułością i zachętą, sprawił, że poczułam się dostrzeżona, w sposób, który dodał mi sił i przeraził mnie. Nie jestem pewna, przyznałam drżącym głosem. Mam wrażenie, jakbym patrzyła na kogoś innego w lustrze. Uśmiechnęła się delikatnym, uspokajającym uśmiechem. To w porządku, że tak się czujesz. Nadal jesteś sobą, tylko inną. Trudno było jej w tamtej chwili uwierzyć, ale skinąłem głową, starając się utrzymać poczucie wyzwolenia, mimo że wątpliwości wciąż dręczyły mnie na obrzeżach umysłu. Nie mogłem jednak zaprzeczyć iskrze czegoś we mnie, uświadomieniu sobie, że to, cokolwiek to było, wydawało się nowym rodzajem wolności. Zmiana, zarówno fizyczna, jak i emocjonalna, zachodziła i nie miałem pojęcia, dokąd mnie zaprowadzi, ale po raz pierwszy od dawna pragnąłem się dowiedzieć. W chwili, gdy weszłam do restauracji, ciężar świata zdawał się wokół mnie chwiać.
Emma nalegała na wyjście i choć część mnie liczyła na spokojniejszy wieczór, w mojej głowie szalało teraz inne napięcie. Obcasy stukały o marmurową podłogę. Każdy krok potęgował burzę emocji, która narastała przez cały dzień. To już nie była tylko gra czy przebranie, to było prawdziwe. To byłam ja, przed innymi, jako kobieta. Wybraliśmy ciche miejsce, ale mimo to czułam, że wszystkie oczy pokoju są skierowane na mnie. Czułam żar ich spojrzeń, niektóre zaciekawione, inne jawnie wdzięczne. Moje policzki zarumieniły się z zażenowania i podświadomie kurczyłam się, próbując stać się mniejszą, mniej zauważalną. Ale to było niemożliwe. Byłam tam, obecna, jako ktoś nowy. I bez względu na to, jak bardzo chciałam wtopić się w tło, nie mogłam uciec od tego, jak mnie postrzegano. Emma ścisnęła moją dłoń, gdy usiedliśmy przy stole. Jej uśmiech był uspokajający, ale wyczułem w jej głosie napięcie, gdy się odezwała. Wyglądasz pięknie, wyszeptała, a jej słowa niosły ze sobą ciężar, którego do tej pory w pełni nie rozumiałam. Ale wiesz, że jesteś kimś więcej. Skinęłam głową, ale dręczyły mnie wątpliwości. Czy naprawdę byłam czymś więcej niż tylko wyglądem? Zmiany fizyczne, makijaż, sukienka, wszystko to było widoczne na powierzchni. Pod spodem wciąż byłam sobą, prawda? A może zmieniłam się tak bardzo, że nie potrafiłam już rozpoznać, kim jestem. Dopiero gdy kelner podszedł, prawda o sytuacji dotarła do mnie z całą mocą. Spojrzał na mnie, a potem z powrotem na Emmę, a jego wyraz twarzy zmienił się, gdy zmienił podejście. Dobry wieczór, proszę pani, powiedział. Tytuł ten był mi prawie obcy. Co mogę pani podać? Wtedy to do mnie dotarło, to nie był chwilowy eksperyment. To nie była tylko wakacyjna gra fabularna. Tak właśnie byłam teraz traktowana. Byłam postrzegana jako kobieta, obca sobie w mojej własnej skórze. Ogrom tego wszystkiego mnie przytłoczył i na ułamek sekundy zamarłam. Ale wtedy dłoń Emmy zacisnęła się na mojej, przytrzymując mnie. W jej oczach malowała się cicha pewność siebie, jakby wiedziała dokładnie, co muszę usłyszeć, bez słowa. Wciąż tu jestem, zdawała się mówić tym jednym dotknięciem. I jestem z ciebie dumna. Świat poza bańką, którą stworzyliśmy, zdawał się rozmywać i po raz pierwszy nie czułem, że muszę się ukrywać. Nowa rzeczywistość wydawała się niemal naturalna, jakbym stał na krawędzi czegoś, za czym tęskniłem, nawet jeśli nie wiedziałem, jak to w pełni zaakceptować. Nie byłam pewna, co przyniesie przyszłość. Ale teraz, siedząc tam i obserwując świat wokół siebie nowymi oczami, w końcu zrozumiałam prawdę.
Nie chodziło o ubrania ani o samą przemianę, chodziło o to, że uczyłam się odwagi, by bez wyrzutów sumienia wkroczyć w nową wersję siebie. Siedząc tu i rozmyślając o wszystkim, co się wydarzyło, nie mogę powstrzymać się od zdziwienia nad tym, jak daleko zaszłam. Osoba, którą byłam wcześniej, pełna wątpliwości, niepewna siebie, wydaje się teraz odległym wspomnieniem. Transformacja nigdy nie była tylko fizyczna, sięgała głębiej, niż mogłam sobie wyobrazić. Ubrania, makijaż, nowe sposoby poruszania się po świecie, wszystko to stało się oknami do tych części mnie, o których istnieniu nie wiedziałam. W ciągu ostatnich kilku dni dowiedziałem się o sobie więcej, niż myślałem, że to możliwe. Ta podróż, wymuszona na mnie na początku, przerodziła się w coś wyzwalającego. Nauczyłem się akceptować części mojej tożsamości, które pogrzebałem, odkrywać, kim naprawdę jestem, poza granicami, które sobie narzuciłem. Nie chodziło o zmiany zewnętrzne, o to, jak postrzegali mnie ludzie, chodziło o to, jak ja sam siebie postrzegałem. Odkryłem pewność siebie, o której nigdy nie myślałem, że ją posiądę, i czuję, że dopiero zaczynam drapać jej powierzchnię. Niezachwiane wsparcie Amy było nieustającą kotwicą podczas tej podróży. Jej wiara we mnie sprawiła, że i ja uwierzyłam w siebie. Kontynuując te wakacje, nie widzę już strachu ani wahania, które kiedyś nosiłam w sobie. Zamiast tego widzę możliwości. Kobieta, którą się stałam, kim jestem, kim mogę być, nie ogranicza się do tej podróży. Transformacja była dopiero początkiem, a nie końcem. Przyszłość wydaje się otwarta, pełna kolejnych pytań, kolejnych odkryć, ale po raz pierwszy nie boję się ich zgłębiać. Uświadomiłem sobie, że niezależnie od kształtu mojej tożsamości, mam moc definiowania jej na własnych zasadach. A to samo w sobie jest wolnością, której nigdy nie spodziewałem się odnaleźć.